Szanowni Państwo, dzisiaj wyznanie anonimowego człowieka, który jest ofiarą strasznej używki, strasznego zioła, jakim jest melisa. Proszę powiedzieć coś więcej na ten temat.
No, to wszystko zaczęło się jeszcze w gimnazjum. Jeden kolega powiedział, żebym przyszedł do niego na domówkę. Że no, taka mała posiadówka, kilka osób będzie. No to przyszedłem zaraz po szkole o szesnastej. Ciężko mi się o tym wspomina, ale no, zapytał, czy coś się napijemy. Ja głupio odpowiedziałem, że tak. Wyciągnął taki mniej więcej garnuszek i nalał tam melisę. Tak jak mówię, to się zaczęło o szesnastej. No i nie chciałem pić, ale no, było tam kilka osób, które zaczęło. Patrzyli się na mnie. To, to spróbowałem. Posmakowało. I no tak jak mówię, o szesnastej zaczęliśmy. O dziewiętnastej jeszcze się dobranocka nie skończyła, już spałem. Potem, no, znowu chciałem. Zapytałem się go, czy ma jakieś dojście. W domu zamknąłem drzwi na klucz, żeby rodzice nie widzieli. No i około siedemnastej się napiłem. Mama zawołała mnie, żebym przyszedł, obejrzał z nią wiadomości, bo w wiadomościach Tusk jest i mądrze mówi. Ale ja już jej nie słyszałem. Nie zszedłem. Myślałem, że to tak tylko no, na weekendy. Poszedłem do liceum i no, tam ludzie na weekendy sobie piwo pili. To ja wtedy piłem melisę. Znowu nie wstałem na dobranockę, nie wstałem na wiadomości. Dużo się zmieniło. Udało mi się jakoś dojść na studia. W jakiś sposób zdałem maturę, nie wiem, no jakoś, jakoś mi się udało, mimo tej, tego, no nie boję się tego słowa, nałogu. I na studiach fajne dziewczyny, koledzy zapraszają na melanże, na imprezy, żeby pójść, nachlać się, zachlać pałę po prostu, żeby ten, o dziewiętnastej widzimy się mordo na mieście i będziemy chlali, i będziemy ten i... A ja o dziewiętnastej piętnaście już odpadałem, bo Bo tyle piłem tej melisy. Gdyby nie to, że poznałem doktora Junga, który za pomocą hipnozy wyprowadził mnie z nałogu, to bym pewnie teraz spał. To dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja tutaj trochę sobie popłakałem ze wzruszenia na kamerze. A proszę mi powiedzieć, ile pan wychodził z nałogu? Jaki czas to był? Kiedy ostatnio pan brał melisę?
Nigdy nie, nigdy nie jest się do końca czystym, jak się już w to wpadnie. No, ale teraz od dwóch miesięcy udało mi się nie pić melisy i no, przyznam, że obecnie mnie jeszcze do niej nie ciągnie, chociaż to oczywiście się może zmienić. I no powiem tak, no teraz jestem w stanie normalnie pójść na, na imprezę, napić się, wrócić do domu o trzeciej nad ranem. Kiedyś to było niemożliwe. Kiedyś, no tak jak mówię, no chłopaki dopiero piwo otwierali, a, a ja już spałem pod stołem, bo piłem tyle melisy.
A proszę mi powiedzieć, czy pan kiedyś próbował policzyć, ile pan życia przespał przez ten nałóg?
No, próbowałem, próbowałem i gdyby, gdyby nie ta melisa, to ile ja mógłbym zarobić? Tak sobie obliczyłem, że no na przykład mógłbym pójść na około stu, go, stu godzin spędzić na piciu wódki, yy, dobrej zabawie, przy jakiejś wieśniackiej muzyce, tam no, jakichś tam tańcach, hulankach. To, co mnie najbardziej boli, co taką największą stratę, to kiedy moja siostra wychodziła za mąż, zaprosiła mnie na wesele. W kościele jeszcze byłem na ślubie, ale na weselu to powiedziałem, że się źle czuję i wypiłem, wypiłem sobie w domu melisę i poszedłem spać. Bardzo to żałuję, że nie mogłem z nią być w tym najważniejszym momencie jej życia.
A proszę jeszcze powiedzieć, co pan uważa o promocji tego bardzo groźnego narkotyku w mediach, w aptekach, w sklepach? Czy nie odnosi pan wrażenie, że ten środek jest zbyt powszechnie dostępny i po nie może sięgnąć nawet ośmioletnie dziecko?
Gdyby ktoś e, kiedyś mi powiedział, że należałoby zakazać melisy, to bym go wyśmiał, ale teraz wiem, że powinno się to zrobić i tak jak kiedyś, no właśnie na przykład tego nie widziałem, bo wiem, że kiedyś była wojna z dopalaczami, ale jak mówili o tym w wiadomościach, to ja spałem wtedy. Ale uważam, że powinno się zrobić coś dokładnie takiego samego. Wojna, wojna z melisą powinna być bezwzględna.
Czyli, czyli proszę powiedzieć, czyli Herbapol Yy, powinien zostać do usunięcia.
Do usunięcia. Do usunięcia. Do usunięcia razem, razem z innymi, z innymi dealerami tej używki.
Tak, czyli po prostu tak jak się traktuje pole marihuany, tak się powinno palić pole melisy, ale za tym chyba stoją potężni lobbyści, którzy interesy swoje promują i może dlatego jest tak ciężko wygrać z lobby melisowym.
No to proszę, proszę sprawdzić nazwiska ludzi, którzy prowadzą Herbapol i ich powiązania. Ja, mimo że moja twarz jest ocenzurowana i tak jak tutaj nagrywający doktor powiedział, będę miał taki czarny pasek na oczach, to, to ja, ja tego sam nie powiem tutaj, bo ja się boję, że oni mnie znajdą. Ale jeżeli ktoś z Państwa jest na tyle odważny, to proszę wejść na stronę Herbapolu i zobaczyć, kto to sponsoruje. Jakie są powiązania z mafią, z układami, z rządem Afgańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej i z kazachskimi wytwórcami opium. To naprawdę szokujące, że tacy ludzie chodzą normalnie po ulicach i się nie wstydzą. Za to, co mi zrobili, powinni trafić do więzienia.
A proszę mi powiedzieć, czy to prawda, że kiedyś próbował pan się włamać na pole melisy i że było ono warto obstawione zwierzami wartowniczymi i że do pana strzelano z ostrej amunicji, a po, było pod napięciem pole?
Bardzo mi ciężko o tym mówić, ponieważ tak,
Ja właśnie widzę, głos się załamuje z płaczu.
tak, tak, tak było niestety. Chciałem, <laughs> przepraszam, naprawdę, nie, naprawdę to jest bardzo ciężki dla mnie temat, ponieważ, ponieważ ucierpiała tam bardzo bliska mi osoba. Kiedy mój taki dobry przyjaciel z podstawówki, Adaś, no to już wtedy w liceum byliśmy, ale zobaczył, co się ze mną dzieje, to ja miałem wtedy taki, taki prześwit świadomości, żeby wyjść jednak z tego nałogu. To chcie, chcieliśmy włamać się na pole melisy i właśnie je spalić. I tam stali ludzie, którzy, no powiem tak, widać było, że widać było, że oni także... Przepraszam. Widać było, że ci ludzie, oni też byli uzależnieni od melisy, ponieważ, ponieważ ci strażnicy stali tam tylko w dzień. W nocy spali. I Adaś zaproponował mi, żebyśmy się tam w nocy włamali. Ja się zgodziłem, ale byłem tak senny, że upadłem i go przewróciłem i sobie kolano rozbił. Już nigdy tam nie wróciliśmy.
To, to, to wszystko, co mam do powiedzenia o tym tragicznym wydarzeniu.
Dziękuję. A czy, czy, czy pan nie jest zszokowany tym, że ściśle strzeżone pola melisowe w Polsce się coraz bardziej rozrastają, że właściwie już na dzień dzisiejszy hodowla, uprawa melisy zajmuje powierzchnię równowartą jednemu województwu? Czy pan na to nie szokuje, że my wszyscy będziemy niedługo melisożercami?
Ale to potężne przecież lobby, które za tym stoi. To przecież ciągle słychać. Teraz, teraz jak już jestem w stanie, to tak zasypiać około dwudziestej pierwszej, to czasem oglądam wiadomości i słyszę, jak tam mówią, przychodzą tacy, oczywiście pięknie, znie, pięknie ubrani, nie w piżamach, tylko w garniturach, nie mają podkrążonych oczu, tak, tak się, tak się przedstawiają, oni tam przychodzą i mówią, że no, że to pomaga, że, że to dobre, mówią nawet, że dla kobiet w ciąży jest to dobre, dla dzieci i, i że państwo polskie będzie zyskiwać bardzo dużo z podatków od melisy. Ja to bym, ja powiem tak, pieniądze to nie wszystko i zdrowie Polaków jest ważniejsze niż pieniądze.
Lobbystów.
Pieniądze w lobbystów, czy nawet pieniądze w budżecie. Bo ile byśmy mogli zaoszczędzić, ile byśmy mogli zaoszczędzić e, jako państwo, gdybyśmy nie musieli wydawać to na terapię ludzi uzależnionych. Dużo więcej niż się zyskuje z pól melisy, z podatków.
Dziękuję bardzo za tę pana wypowiedź. Ach, śpi, kochanie.